Siema, z tej strony Cezar i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy czwartek i zaczynamy od godziny 19, gdzie zwykle powinniśmy dostać ważne mecze. Ten dzień wyglądał trochę inaczej, ponieważ w momencie, kiedy przechodziliśmy do wyzwań, okazywało nam się wyzwanie UEFA Champions League, gdzie mamy 9 wyzwań, gdzie musimy przepalić praktycznie same składy z kart Champions League. No i ja na pewno to zrobię. Mam już wykonane 4 zadania, które zaraz sobie odbierzemy i zrobimy, ale na początku ten odcinek miał wyglądać tak, że wcześniej miałem wstawić nagrodę za FUT Champions, a w kolejnych odcinkach zacząć robić po prostu Champions League i zrobić tak osobny odcinek. Jednak okazało się, że później wstawili znowu ważne mecze, gdzie mamy naprawdę kilka ciekawych paczek, więc uznaję, że po prostu zrobię te paczki z ważnych meczy, 4 paczki z UEFA Champions League, plus jeszcze nagrody za FUT Champions na samym końcu odcinka. Więc zaczynając najpierw od Champions League, tutaj otwieramy trzecią fazę, gdzie trzeba było przepalić 11 kart z Champions League i to było najdroższe zadanie dla mnie, ponieważ musiałem kupić kilka kart, takich jak Dest za 3000, Felipe za 7000, Escudero za 3000, przechodzimy dalej i mamy Gudelja za 4000 i mamy Munira za kolejne 4000, czyli wydaliśmy na to wyzwanie 20 tysięcy. Mogło być mniej, mogło być drożej, bo na przykład taki Jimenez, jak u mnie jest niewymienny, to na rynku kosztuje tyle samo, co obojętnie jakikolwiek środkowy obrońca z Ligi Hiszpańskiej. Więc tutaj nie ma żadnej różnicy, mogę go tutaj przepalić, nie będę żałował, więc odbieramy pierwszą paczkę i przechodzimy do kolejnych. Tutaj mamy ćwierćfinał, gdzie musieliśmy przepalić 7 kart z Champions League i przepalam tutaj te karty. Musiałem dokupić jeszcze raz Fodena, ponieważ jak zauważyliście, przepaliłem go w tamtym wyzwaniu, czego nie zauważyłem. I tutaj kupiłem, jeżeli dobrze pamiętam, 3 karty, czyli tego Fodena za 3500, kupiłem Abrahama za 4000 i Cancelo za kolejne 4000, czyli tutaj mamy kolejne 11 tysięcy. Tutaj mamy półfinał, gdzie musimy przepalić 6 kart i to było jedno z łatwiejszych według mnie wyzwań. Tutaj, jeżeli chodzi o te karty, musiałem kupić jedną, jeżeli dobrze pamiętam, i to był to Amavi, którego kupiłem za 1000 monet, a całą resztę kart powinienem mieć z klubu, jeżeli dobrze pamiętam. I tak wydaje mi się, że właśnie jest. Więc odbieramy to i przechodzimy do ostatniej paczki, jeżeli chodzi o te wyzwania. I ostatnie, według mnie najłatwiejsze i pewnie znając życie teraz najtańsze, ponieważ karty z PSG jak i Bayernu w ogóle nie podskoczyły, może tam o jakieś 700 monet, ale przy takim wyzwaniu to nie jest praktycznie żadna cena.
I wszystkie karty mam tutaj praktycznie z klubu. Według mnie nie powinienem tutaj nikogo kupować i jeżeli dobrze mi się wydaje, to nikogo tu nie kupiłem. Więc na pewno, jeżeli ktoś zrobiłby tak samo jak ja, nie miałby zgrania, ale wydaje mi się, że każdy powinien mieć na to wyzwanie karty w klubie. Więc bierzemy to. Mamy dwie paczki wymienne, dwie niewymienne, ale teraz idziemy do ważnych meczy. Pierwsze wyzwanie, Anglia, Irlandia. I tutaj przepaliłem praktycznie cały skład z Ligi Angielskiej. I każda z tych kart oprócz tych dwóch, wydaje się, że Harley też, nie, jest niewymienny, co jest lepsze. Jest niewymienna oprócz Soyuncu, więc tutaj tak naprawdę nic nie mógłbym stracić. I odbieramy ten skład, nie patrzymy nawet, czy ktoś jest coś więcej warty i przechodzimy do kolejnych. Drugie wyzwanie, Hiszpania, Niemcy. Tutaj dwie albo trzy karty kupione, wydaje mi się, że dwie, ponieważ wszystkich tutaj miałem z klubu, oprócz obrońcy i pomocnika z Nims, nie wiem jak to się wymawia, Fombe, którego kupiłem za 550 monet oraz Martineza, którego kupiłem za 1400 monet. I jak patrzę z grania, wydaje się, że i tak nie powinno, a nie, jednak będzie, bo wydawało się, że będzie 85 zgrania, a jest 91, więc jeżeli ktoś miałby to robić tak samo, będzie miał ocenę, będzie miał zgranie. Przedostatnie zadanie, Portugalia, Francja wykonane. Tutaj wydaje mi się, że musiałem kupić 5 zawodników, Rodrigueza za 500 monet, Kumsa za 450, Ritza za 450, kolejnego Munoza za 550 monet oraz Jaremczuka za 450 monet, czyli 3000 monet w okolicach. I ostatnie wyzwanie związane z polskim meczem Polska-Włochy. Tutaj musiałem kupić 4 zawodników i 4 do ataku, czyli zawodników z Grecji. Nie będę wymieniał nazwiska, za 200 monet, tutaj za 400 monet oraz Histopoulosa za kolejne 200 monet. W obronie, jak i pomocy wszyscy praktycznie są kupieni z klubu i możemy odebrać ostatnie wyzwanie i w końcu przejść do paczek. W sumie mamy 9 paczek, kilka naprawdę fajnych, kilka naprawdę porządnych, z czego 7 wymiennych, co jest najważniejsze. I bo dawno już nie otwierałem wymiennych paczek. Praktycznie zawsze jedynie w czwartek, ale teraz jest ich zdecydowanie więcej niż zwykle. Więc zaczynamy od małej złotej paczki piłkarzy. Mam nadzieję, że z tych 9 paczek będzie jakikolwiek walkout. Może w pierwszej. Nie ma walkoutu. Czy będą ekrany? Wydaje mi się, że nie ma. Wydawało mi się, że są. Jednak nie ma. Mamy Cordobę. Liczę na to, że w paczkach będą jakieś karty z Champions League, żebym mógł robić kolejne wyzwania. W tej niestety takich kart nie ma. Mała mieszana paczka piłkarzy, rzadkich piłkarzy. Tutaj rzadkie na pewno będą. Czy będą ekrany? Nie wiem. Zobaczmy.
Nie ma niestety ekranów i mamy Plattenharda. No okej. Mała złota paczka piłkarzy Prime. Tu już mogą być ekrany, bo w poprzednich, umówmy się, były to bardziej słabe paczki. Walkoutu nie ma. Czy będą ekrany? Nie ma ekranów. Czy będzie jakaś karta z Champions League? Wątpię, bo pewnie by się wyświetliła, chociaż nie jestem tego pewien. Teraz paczki piłkarzy Electrum Prime. Mamy dwie, z czego wydaje mi się, że jedna jest niewymienna. Bo dwie raczej nie, jedna. Tutaj walkoutu nie ma. Ekranów wydaje mi się, że też nie ma. Kolejna. No, szczerze, na razie myślałem, że będzie lepiej. Druga paczka. Żeby były chociaż te pierwsze ekrany, bo na walkout liczę w tych dalszych paczkach. Czy tu będą ekrany? Jest walkout. Jaki to jest walkout? Jest to zwykły, jeżeli dobrze mi się wydaje. Są to Włochy, środkowy pomocnik. Dobrze, że mam Verrattiego, tylko że z Champions League, więc tego będę mógł na spokojnie wziąć do klubu. Jeżeli dobrze pamiętam, jest to wymienny. I to oprócz niego nie ma nic, jest Ansu Fati, który kosztuje 3000, ale zawsze to będzie karta, która przyda się do wyzwań. No zostały nam 4 paczki, 4 najlepsze paczki. Jeden walkout już mamy, ale też te ekrany by się przydały, więc zaczynamy od małej złotej paczki rzadkich piłkarzy. Dawno, to praktycznie wydaje się, że w tej FIFA jeszcze nie trafiłem z tej paczki walkoutu. I tu mamy ten walkout. Jest to, wydaje się, że znowu zwykły, ale jest to Navas. No okej, kolejny piłkarz PSG i kolejny, który bardziej się przyda na przepałkę, ale uznajmy, że jest ok. Mamy jeszcze 3 paczki i w tych 3 paczkach coś jeszcze może być. Oprócz niego, czy będzie coś jeszcze? Nie ma nic. Jest ta paczka wymienna, więc mamy znowu kolejne 15 tysięcy. No i zostały nam 3 paczki. Mój klub wzmocnił się o 8 szóstkę i 8 siódemkę, gdyby jutro miał wyjść Son. Nie wiem jeszcze na jakiej pozycji, ale jeżeli by wyszedł, szczerze jestem przychylny do tego, żeby go zrobić, bo mam naprawdę dużo kart w klubie, ale coś jeszcze może wypaść z tych paczek. Co się przyda do Sona. Czy z tej paczki coś wypadnie? Nie ma walkoutu. Wydaje mi się, że ekranów też tutaj nie będzie i ekranów nie ma, więc przechodzimy do kolejnej. I ostatnie dwie paczki. Przejdziemy najpierw do paczki za 45 tysięcy, ponieważ mega paczka jest wymienna. Ta paczka niestety nie jest, więc zobaczmy, czy coś tutaj będziemy mieli. Rzadka karta jest, wiadomo, walkoutu nie ma. Ekranów chyba też nie. A nie, są. Jest Belgia, jest SO, Vertonghen, tak? No na pewno to musi być Vertonghen.
No i ostatnia paczka. Na te 8 paczek wydaje mi się, że jest ok, mogło być lepiej. Są dwa walkouty, ale umówmy się, nie zbytnio dobre walkouty. A została nam ta paczka. Mega paczka, paczka za 35 tysięcy. I czy dostaniemy tutaj jakąś wartościową kartę? Rzadka karta jest, wiadomo, nie ma walkoutu, więc raczej nic tutaj nie będzie. Są ekrany, jest to Belgia znowu, jest to napastnik i jest to Lukaku. Okej, mamy 8 piątkę. Wiadomo, warty 6, 5 tysięcy, ale zawsze jest to ta 8 piątka. Oprócz niego, czy mamy coś jeszcze? Wydaje mi się, że nie. Mamy dwa duplikaty, ale jedyna karta, która byłaby coś warta, to jest Mendy, a Mendiego nie mamy. Mamy trenera, więc Lukaku idzie na listę transferową. No i po tych paczkach to by było na tyle. Tak jak mówiłem, mogło być lepiej, nie jest najgorzej, ale wydaje mi się, że po dzisiejszych nagrodach za FUT Champions, gdzie trafiłem swojego najlepszego play picka do tej pory, nie mogę narzekać. Więc przechodzimy do nagród, czyli do play picków oraz dwóch walkoutów z paczek. Lecz przed samymi paczkami ja już się z wami pożegnam, ponieważ tam nie będzie tego zakończenia. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, naprawdę w miarę długiego, jak na ostatnie, ale też naprawdę dzisiaj się dużo działo, dostaliśmy ważne mecze, dostaliśmy wyzwanie z Champions League, które mogło być trochę lepsze, ponieważ mogły być te wszystkie paczki wymienne, ale EA nie daje po prostu już paczek wymiennych. Daje niektóre, nie da wszystkich, ponieważ nie chcę, żeby za dużo kart było na rynku transferowym, ale ja dziękuję jeszcze raz za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema! Paczki za 35 tysięcy, ponieważ paczkę za 25 zostawimy sobie na nagrody za FUT Champions, ponieważ jest wymienna. A tutaj mamy walkout. Jest to Inform czy zwykła karta? Chyba zwykła, polska. Bramkarz. Okej. A nie, Inform. No dobra. Nie zauważyłem, ale mamy Fabiańskiego. A 8-4, jeżeli chodzi o informy, no często może się przydać, szczególnie, że jest Premier League. Okej, więc odbieramy te nagrody. Tak jak mówiłem, w tym tygodniu GOLD 3, czyli na pewno zdecydowanie lepiej niż wcześniej. Mamy dwie mega paczki, paczkę za 50 tysięcy, dwa play picki. A jeżeli chodzi o drużynę tygodnia, no to jest zdecydowanie lepiej niż ostatnio, ponieważ mamy Messiego, mamy Bruno Fernandesa, mamy Lozano, który byłby bardzo dobry na ławkę. Mamy Llorente, mamy Watkinsa oraz mamy Konate, który według mnie jest podobną albo nawet i lepszą kartą niż Upamecano, który kosztuje 160-170 tysięcy, a Konate jest warte 120 tysięcy mniej. Więc dobrze wiemy, na co liczymy. Bruno Fernandes, Messi albo Lozano. Jeden z tych trzech, proszę, zobaczmy. Pierwszy player pick. Mamy Llorente i okej, według mnie, dobra, nie mogę tego zrobić, okej. Więc odbierzmy sobie już go teraz. Czy będę mógł sprawdzić jego statystyki?
Okej, nie mogę. Czyli idziemy do drugiego player picka. I co tutaj będzie? Soler. No dobra, niech będzie. Przedostatnia paczka, paczka za 35 tysięcy. I czy będą ekrany? Chociaż ekrany. Mamy walkout. I jaki to będzie walkout? Jest to chyba zwykły albo inform. Jest to Włoch. Jest to napastnik. Immobile. 8-6. 8-7. Okej, dobra, chciałem powiedzieć, że 8-6, a 8-7 już na pewno jest lepiej.